Glikolowe GWC. Niektórzy mówią, że bez sensu to montować, a inni twierdzą, że może zastąpić klimatyzację i daje duże oszczędności przy ogrzewaniu budynku. O tym, jak to wygląda w praktyce, zapraszam Was do obejrzenia całego odcinka.
Za darmo otrzymaliśmy energię zgromadzoną pod nami, w gruncie. Więc wcześniejsze włączenie urządzenia, na przykład przy 8 stopniach czy 10 stopniach, nic nam nie da. W pozostałym okresie nie działa, bo nie ma potrzeby.
Okay.
I czym niższa jest temperatura na zewnątrz, tym większe uzyski uzyskujemy na tym urządzeniu. Cały czas przez niego płynie powietrze z większą lub z mniejszą intensywnością. Natomiast nie wyłączamy wentylacji w naszych budynkach nigdy. Jeżeli nas nie ma w budynku, to cały nasz sprzęt, ściany, farba na tych ścianach sublimuje. Jest bardzo dużo w naszym powietrzu niewentylowanym toksyn. Wszystkie nasze elementy to jest chemia, większa lub mniejsza. Formaldehydy w meblach, w ścianach, różne związki, o których lepiej nawet nie wiedzieć. Czy warto to zamontować? No, <laughs> ale to urządzenie nie ma się zwrócić. Ja nie namawiam nikogo do niczego, żeby była jasność. <laughs> Ale...
I jest dzisiaj z nami Michał Schroeder. Cześć Michale.
Tak?
Michała możecie znać z poprzednich filmów, a Michał buduje domy kompleksowo przemyślane i między innymi wyposażone właśnie w rekuperację z systemem Constant Flow, o którym mówiliśmy poprzednio, jak bardzo jest istotny i że może zniszczyć nawet budynek, ale też do tej rekuperacji Michał w standardzie chyba montuje glikolowy GWC. Michale.
Tak. W każdym naszym budynku jest wentylacja mechaniczna z odzyskiem ciepła, ze zrównoważeniem masowym. O tym mówiłem poprzednio, jak to jest istotny element, ale też każdy nasz budynek jest wyposażony w dodatkowe urządzenie, to jest glikolowy wymiennik ciepła, który działa tylko wtedy, kiedy mamy albo wysokie temperatury na zewnątrz, albo niskie, poniżej plus 5 stopni na zewnątrz, czyli w zimę i wtedy, kiedy jest plus 20 w górę. W pozostałym okresie nie działa, bo nie ma potrzeby.
Okay. Jest on zamontowany na nawiewie, tak? Czyli rekuperator, który zaciąga powietrze z zewnątrz.
Na czerpni, tak, czyli ciągniemy powietrze z tamtej strony ściany. Tam jest z zewnątrz. Wchodzi nam, przechodzi przez to urządzenie, cały czas przechodzi powietrze. Ale to urządzenie działa tylko wtedy, kiedy chcemy albo zestudzić powietrze, albo je podgrzać. Natomiast powietrze cały czas przepływa. To jest też bardzo ważna rzecz, że wszelkiego typu na przykład wykroplenia pary wodnej w przegrzanym powietrzu w lato Kiedy mamy gorące powietrze i dużą ilość pary wodnej, po zestudzeniu część tej pary wodnej ulega wykropleniu. Nie mieści się już w powietrzu, które ma niższą temperaturę. To jest rura, która odprowadza tą skroplinę do kanalizacji. Wykroplona para wodna. Natomiast struga powietrza w sposób nieprzerwany przepływa przez nasz wymiennik. On trochę wygląda jak chłodnica samochodowa. Jest wielorzędowy. Cały czas przez niego płynie powietrze z większą lub z mniejszą intensywnością. Natomiast nie wyłączamy wentylacji w naszych budynkach nigdy. Działa nawet wtedy, kiedy nas nie ma, czyli wyjdziemy na wakacje. Działa w tak zwanym układzie higienicznym, czyli wentyluje na bardzo niskim poziomie, żeby pozbyć się wszystkich systemów sublimacji sprzętu, który jest w naszym domu. Sublimacja to jest taki proces, że ciało stałe przechodzi w strefę gazową z pominięciem fazy ciekłej. Wszystko naparuje.
Czyli na przykład parowanie lodu, tak? Bez zamiany w wodę.
Dokładnie, dokładnie.
Bez zamiany w wodę.
To jest sublimacja. I teraz, jeżeli nas nie ma w budynku, to cały nasz sprzęt, ściany, farba na tych ścianach sublimuje. I jak wracamy, nie wentylując takiej przestrzeni, gdzie nas nie ma, teoretycznie nie psujemy tego powietrza, to wracamy do budynku, w którym jest bardzo dużo w naszym powietrzu niewentylowanym toksyn. Związanych z tym właśnie, że wszystkie nasze elementy to jest chemia, większa lub mniejsza. Formaldehydy w meblach, w ścianach, różne związki, o których lepiej nawet nie wiedzieć. Śpi człowiek wtedy spokojnie. Wentylujemy więc cały czas. Wtedy, kiedy nas nie ma, wentylujemy higienicznie, czyli ze zmniejszoną intensywnością, ale cały czas. Jeżeli wracamy, to ta intensywność nam się podnosi. Czujniki jakości powietrza powodują zwiększenie pracy wentylatorów, bo używamy to powietrze, bo je zużywamy. W związku z tym wykroplona ciecz z powietrza przepływającego przez gruntowy wymiennik ciepła w okresie letnim nie rozwinie się na tej strukturze żadna pleśń, żadne substancje, które są zawarte w powietrzu. Czyli zarodki tych wszystkich dziwnych substancji, głównie pleśni, jest ich miliardy. I one w momencie, kiedy trafią na środowisko, w którym mogą założyć kolonię, to to zrobią. Środowisko winno być ciepłe i mokre. Rozwija się plecha, to wszystko pięknie się Tu niestety nie rozwinie się, dla tej plechy oczywiście niestety, dla nas stety, ponieważ cały czas jest tutaj struga przepływającego powietrza, a w strudze przepływającego powietrza nie ma warunków do stworzenia kolonii.
Mhm. Czyli tutaj to też macie bardzo ważną informację, żeby nie wyłączać nigdy wentylacji.
Dokładnie, ona się sama ustabilizuje na niższym poziomie intensywności wentylacji, spowoduje, że mniej energii pobierze, ale wentyluje nam cały czas budynek.
Mhm. Sama pod warunkiem, że macie sprzęt z czujnikami jakości powietrza.
No,
Jeśli nie, to musicie ręcznie naciskać.
to musicie ręcznie tak wcisnąć sobie tam odpowiedni klawisz po powrocie, pamiętać o tym, żeby wcisnąć, ale nie wyłączać wentylacji, bo jednak ta wentylacja higieniczna jest niebywale ważna.
Mhm.
Gruntowy wymiennik ciepła, on działa tak jak powiedziałem, wtedy, kiedy jest albo niska temperatura na zewnątrz, poniżej plus 5 stopni. Dlaczego poniżej plus 5 stopni? Ponieważ dolne źródło naszego wymiennika glikolowego to jest mniej więcej 1,50 m, 1,80 m poniżej gruntu.
Mhm. Dobrze, Michale, może, przepraszam, że się wtrącę, ale może powiedzmy takie ogólne zalety.
A?
Co to w ogóle nam da, a później omówmy, w jaki sposób to uzyskujemy, nie?
Jasne.
Więc mówię jeszcze, że zima i że lato.
Tak.
Zacząłeś od zimy, więc powiedz, co GWC może wnieść do naszej instalacji rekuperacji zimą.
Sprawa jest banalnie prosta. Świetnie działają proste rzeczy. Czujnik temperatury, który mierzy nam temperaturę powietrza na zewnątrz.
Mhm.
On niczego nie analizuje. On podaje tylko dane do komputera, który jest w rekuperatorze i mówi: ok, temperatura jest fajna, a w sensie dla tych ludzi, co tam są. Czyli 20-25 stopni to są te temperatury optymalne. Jeśli jest niższa, no to podgrzeje nam rekuperator. Jeśli spada poniżej plus 5 stopni, plus 5 stopni, powtarzam to już, ponieważ temperaturę mamy w gruncie stabilną na poziomie mniej więcej plus 10 stopni na tej głębokości. Więc wcześniejsze włączenie urządzenia, na przykład przy 8 stopniach czy 10 stopniach, nic nam nie da. Ale jeżeli temperatura spadnie poniżej plus 5 stopni, to ciepło zawarte w gruncie zostanie przetransferowane przez glikol, który w tym momencie będzie nośnikiem, przepuszczany przez naszą nagrzewnicę, podgrzeje nam to powietrze wchodzące do rekuperatora.
Mhm.
Podgrzane powietrze do rekuperatora zmniejsza nam różnicę temperatur między tym, co rekuperator ma ustabilizować, czyli taka temperatura, jaką mamy mieć w domu, a tym niskim, który jest na zewnątrz.
Mhm.
Wstępne podgrzanie powoduje zwiększenie de facto sprawności urządzenia, czyli mamy bardziej wyrównane temperatury między wyciąganym temperaturą powietrza, a tym, co wprowadzamy powietrzem i jego temperaturą. Są bardzo podobne.
Mhm.
I czym niższa jest temperatura na zewnątrz, tym większe uzyski uzyskujemy na tym urządzeniu.
Ja zrobiłem takie zrzuty z ekranu pokazujące te temperatury i pojawią się w dalszej części filmu, które powiedzą, jakie to są uzyski, żeby nie było, że tutaj coś opowiadam. Ale to są naprawdę bardzo imponujące uzyski w zimę, które mówią za darmo otrzymaliśmy energię zgromadzoną pod nami, w gruncie. Ona jest naprawdę za darmo, która zmienia nam ilość energii, którą musimy kupić, żeby utrzymać komfort w naszym domu w okresie zimowym. To samo dotyczy lata, tylko że działa w drugą stronę. Jeśli temperatura powietrza przekracza 25 stopni, zaczynamy czuć dyskomfort. Nie mamy czym oddychać, jest nam za gorąco. Wiemy to wszyscy. Chcemy więc, żeby ta temperatura, przynajmniej w naszej przestrzeni, w której przebywamy, w domu, była niższa. Taka, jaką my bardziej lubimy, bardziej komfortowa. Ten system działa wówczas, że z kolei wprowadzane gorące powietrze z zewnątrz, przechodząc przez nagrzewnicę, chłodnicę w tym momencie, która ma stabilną temperaturę rzędu 10-12 stopni, zostaje odprowadzone nadmiar tego ciepła do gruntu i przechodzi dalej nam powietrze o zupełnie innym poziomie energetycznym, czyli mówiąc krótko dla nas, o niższej temperaturze. Schładzamy więc powietrze z zewnątrz, wstępnie odprowadzając nadmiar ciepła do gruntu. Wykorzystujemy stabilny poziom, dużą pojemność cieplną gruntu, którą mamy pod sobą. No, więc mówiąc krótko, w lato studzi, w zimę podgrzewa. Mamy więc całą masę uzysków energetycznych, za które nie musimy płacić, które podnoszą komfort naszego domu. Przez bardzo proste urządzenie, które tak naprawdę wymaga tylko i wyłącznie wymiany filtra czyszczącego powietrze zaciągane z zewnątrz. To jest jedyny koszt. Urządzenie tak de facto no, może się zepsuć pompka pompująca glikol. Ale to jest pompka, która jest dostępna w każdym sklepie i to jest koszt rzędu 300-400 zł, może 500 zł. Nie wiem, ile będzie kosztowała za 20 lat, bo mniej więcej to jest taka data ważności tych pomp, że 20 lat się nam nie psuje. Ale to jest typowa pompa hydrauliczna do centralnego ogrzewania, która nieważne jak będzie wyglądała za 10 czy 15 lat, będzie miała te same przyłącza. Wymieniamy to sztuka w sztukę, tak jak się wykręca żarówkę. Za 20 lat, za 300 zł. Jedyna rzecz, która się może w tym całym systemie zepsuć. Reszta będzie tak długo, bez żadnej awarii, bez żadnego kłopotu, jak długo będzie nasz dom.
Bardzo dobre urządzenie, dające non-stop podniesienie komfortu, redukcję kosztów funkcjonowania naszego domu.
Dobrze, Michale, więc teraz małe podsumowanie i mam do Ciebie pytania niewygodne.
No, proszę bardzo.
<laughs> Więc tak, po pierwsze, latem możemy tym chłodzić.
Mhm. Tak.
Zimą natomiast obniża nam to koszta ogrzewania i funkcjonowania rekuperatora.
Tak.
To teraz bardzo dużo filmów, też między innymi na tym naszym kanale iZZi Instalacje, występuje spora ilość instalatorów, którzy twierdzą, że GWC w tych czasach nie ma sensu, że GWC miało sens w momencie, kiedy rekuperatory kiedyś były bardzo niedoskonałe, ich odzysk wynosił rzędu tam 50%, a teraz tak naprawdę mają grzałkę, więc zimą te oszczędności są minimalne. Pytanie, co ty na to?
No,
Że skoro masz sprzęt już nowej, że tak powiem, generacji, odzysk ma tam rzędu pewnie około 90%, to pytanie, po co przy takim sprzęcie jeszcze montować GWC?
już tłumaczę, bo to przede wszystkim całe zakłócenie to jest taki szum, który się pojawia w mediach, który nie jest związany w ogóle z fizyką, tylko jest związany z jakimś pomysłem. Ktoś sobie pomysł wymyślił, ktoś go podtrzymał.
Mhm.
My mamy problem bardzo prosty. Jak mamy dom, jest lato, to codziennie w upał wychodzi to słońce i rozpuszcza asfalt. I nagrzewa nam coraz bardziej nasz dom.
Mhm.
Rekuperator będzie działał w ten sposób, że będzie utrzymywał temperaturę powietrza dostającego się do budynku na poziomie takim, jakim był w budynku. Ale z każdym dniem ten nasz budynek się podgrzewa, a więc temperatura powietrza wewnątrz budynku rośnie.
Mhm.
My musimy mieć takie urządzenie, które nadmiar tego ciepła wyprowadzi z naszego budynku. Może to być klimatyzacja, no ale kosztowne urządzenie w instalacji ze swoją datą ważności, nikt nie wie, kiedy się zepsuje, wymagającą jakiś tam serwis, a przede wszystkim pochłaniającą dużą ilość energii, którą musimy kupić, żeby wyprowadzić nadmiar ciepła z budynku.
Mhm. Mhm.
No dobra, więc w jaki sposób inny możemy wyprowadzić nadmiar gromadzącego się ciepła w budynku? No bo jest słońce, no bo jest lato, no bo jest gorąco.
Mhm.
Otóż my możemy odprowadzić, tak jak przy klimatyzacji wywalamy nadmiar ciepła na zewnątrz przez samą konstrukcję klimatyzacji, tak tutaj możemy odprowadzić nadmiar tego ciepła z powietrza zewnętrznego do gruntu. Możemy wprowadzić zestudzone powietrze poniżej temperatury tego, który mieliśmy w budynku.
I wprowadzić to przechłodzone powietrze przez naszą jednostkę wentylacyjną, ale z otwartym bypassem. Co to jest bypass i o co tutaj chodzi? Generalnie rekuperator służy do tego, żeby obydwie strugi powietrza, wchodzącą i wychodzącą z budynku, żeby się wymieniały energetycznie. Ale właśnie w sytuacji lata system dobrze działających jednostek wentylacyjnych jest wyposażony w tak zwany bypass. Czyli jeżeli mamy temperaturę powietrza niższą niż w budynku, w którym jest już za wysoka temperatura, na przykład mamy chłód nocny, to żeby wykorzystać potencjał chłodzenia nocnego, powinien być otwarty tak zwany, no taka klapa, która spowoduje, że to powietrze z zewnątrz wejdzie do środka, ale nie będzie się wymieniało energetycznie z powietrzem wywalanym na zewnątrz, przegrzanym z budynku, zużytym, a w jego miejsce wprowadzamy chłodne powietrze bez wymiany energetycznej. I to tylko działa w lato, żeby móc uzyskać komfort w budynku bez konieczności instalowania innych urządzeń skomplikowanych, drogich, wymagających energii. Możemy to zrobić w bardzo prosty sposób, wykorzystując stabilną temperaturę, stałą pojemność cieplną w gruncie pod nami. Więc na podsumowanie, nasze GWC wspomagające system wentylacji wspomaga go tylko w ekstremalnie niskich lub ekstremalnie wysokich temperaturach. W niskich podgrzewa, w wysokich chłodzi, dając stabilny układ komfortu w naszym budynku. A o to nam głównie chodzi. Cały ten budynek jest wyposażony w całą masę instalacji przeróżnych, żeby w nim było komfortowo. Ważne, żeby to były urządzenia trwałe w czasie, działające niezawodnie, najlepiej bez naszej ingerencji, czyli system wentylacji powinien być systemem wyposażonym nie tylko w Constant Flow, o którym mówiłem poprzednio, ale również w czujniki, które będą mierzyły jakość powietrza, które mamy w budynku. No my ciągle wyciągamy to powietrze, więc możemy zmierzyć, co my wyciągamy. Jest dobre powietrze, no to wentylacja pracuje na niskim biegu. Oj, popsuliśmy to w jakiś sposób, no przyszło parę więcej osób, albo coś tam przypaliliśmy, no albo bierzemy prysznic. To <laughs> system zwiększa swoją intensywność wentylacji, wprowadzając więcej świeżego powietrza i tyle samo, co wprowadza powietrza, wyprowadza powietrza brudnego. Potem, jeżeli to się wszystko znowu stabilizuje, bo czujniki mówią, o, już jest dobre powietrze, to wszystko zmniejsza swoją intensywność wentylacji, no bo nie psujemy tego powietrza. Robi się to automatycznie i niczego nie musimy tam ustawiać, przestawiać, przyszli goście, włączymy, wyszli goście, zapomnieliśmy włączyć. Działa to automatycznie, bez naszego udziału i działa to bardzo precyzyjnie. Czyli system sam zmienia intensywność wentylacji w zależności od potrzeb zużywanego powietrza w domu.
A jest wspomagane dodatkowo przez GWC, glikolowy wymiennik ciepła, czyli teoretycznie GGWC, ale tylko w tych tak zwanych ekstremalnych sytuacjach. I czy warto to zamontować? No, pytanie jest takie z natury, kiedy mi się zwróci samochód, który kupiłem? No nigdy się nie zwrócił, nie po to go kupiłem, żeby się zwrócił, prawda? To były kiedyś takie czasy w tym kraju, że drogi, stary samochód kosztował więcej niż nowy. Ale to są minione czasy i już ich nie ma. Dzisiaj możemy rozpatrywać, że kupujemy samochód wyposażony w coś tam, bo będziemy z tego korzystać. Natomiast nie podchodzimy w kryteriach, kiedy nam się to zwróci. Tak samo dotyczy systemu wentylacji. Daje nam poczucie komfortu, daje nam odpowiednią jakość życia. To samo dotyczy GWC. Ono tak naprawdę służy tylko i wyłącznie do zmiany temperatury powietrza, czy zbyt niskiego w zimę, niskiej temperatury w zimę, czy zbyt wysokiej w lecie. Schładza w lecie, podgrzewa w zimę, wykorzystując ciepło w gruncie, żebyśmy nie musieli kupić tej energii, która jest w tym gruncie, mamy ją za darmo, wykorzystując to urządzenie. Ale to urządzenie nie ma się zwrócić. I jakiekolwiek próby podkreślania, kiedy mi się zwróci klimatyzacja w moim samochodzie, nigdy. Ona będzie zawsze kosztowała, jak ją włączysz. Więc nie jest to dobre podejście, kiedy mi się to zwróci. Natomiast jak działa? Działa świetnie, bo nie wymaga żadnej energii, nie wymaga żadnych systemów konserwacyjnych poza wymianą filtra. Nie ma swojej daty ważności, jest praktycznie bezterminowe. Nic się tu nie starzeje, nic się nie zepsuje. A jak się coś zepsuje, to koszty naprawy w bardzo długim czasie eksploatacji są znikome. Więc z każdego punktu, do którego byśmy nie podchodzili, czy to jest dobre urządzenie, czy to nie jest dobre urządzenie, czy warto to zainwestować. Tak, ponieważ zmienia w ogóle komfort naszego życia i nie wymaga kupowania na ten cel żadnej energii. Mamy tą energię w gruncie. To jest tylko urządzenie, które w odpowiednim momencie tą energię wyciąga, podgrzewając powietrze, albo przekazuje nadmiar energii z powietrza przegrzanego do gruntu. Cała tajemnica, proste urządzenie, zero-jedynkowe.
Okej, to jeszcze tylko dla pewności podpytam. Michale, w Twoich domach montujesz GWC, ale klimatyzacji już nie montujesz i to wystarczy.
Tak. Nie montuję, chociaż mam kilku klientów, którzy zamontowali klimatyzację.
Mhm.
I to właśnie zamontowali, żeby podnieść komfort, a nie na zasadzie, że kiedy im się to zwróci, bo nigdy się nie zwróci. I mam sygnał zwrotny, że używają tą klimatyzację naprawdę 1, 2, 3 dni w roku, żeby sprawdzić, czy to działa, bo tak naprawdę nie jest im to potrzebne. Że wrócili, mając już urządzenie, z którego mogą korzystać, do tego, co mieli w standardzie, bo jednak wystarczający układ komfortowy daje to urządzenie,
Mhm.
Natomiast włączenie klimatyzacji pociąga za sobą dodatkowe koszty, które wcale nie są małe przy tych cenach energii. Ja nie namawiam nikogo do niczego, żeby była jasność.
Mhm.
<laughs> Ale jest pytanie, po co to robimy? To jest też odpowiedź bardzo konkretna. Robimy po to, żeby podnieść komfort funkcjonowania budynku, żeby zredukować koszty przy okazji, co nie jest nadrzędną rzeczą. Kupujemy klimatyzację, która kosztuje nas i nie wiemy, ile zapłacimy za to, żeby ona działała.
Mhm.
To urządzenie nie wymaga dodatkowych układów energetycznych. Ta pompka bierze 20 W, 30 W energii i to jest wszystko. I bierze to tylko w tych ekstremalnych układach temperaturowych, niskich w zimę czy wysokich w lato. Moim zdaniem to urządzenie jest jak najbardziej zasadne pod każdym względem ekonomicznym, a przede wszystkim zasadności jakości funkcjonowania budynku. My w tym budynku mamy naprawdę uzyskany komfort najniższym z możliwych kosztów i to w układzie bardzo stabilnym w czasie.
Mhm.
To nie wymaga konserwacji, napraw, poza wymianą filtra.
Okej, widzicie więc tutaj podejście Michała, który do swoich domów w standardzie montuje takie rzeczy, razem z całym przemyślanym systemem, który jest zoptymalizowany. Więc dajcie znać, co wy o tym myślicie. Czy macie takie urządzenia właśnie GWC glikolowe, jak się u Was sprawują, ewentualnie czy jeśli je macie, to że zamontowalibyście dodatkowo klimatyzację, czy już być może nie jest potrzebna. Z Michałem tutaj bardzo dużo ciekawych tematów poruszamy, pokazujemy inny sposób myślenia, patrzenia właśnie na wiele rzeczy, aspektów, które występują w domach. Z Michałem już jest kilka ciekawych filmów na kanale iZZi Instalacje. Będzie jeszcze więcej bardzo wartościowych, na których nie tylko można zaoszczędzić, ale także właśnie podnieść komfort mieszkania, na który głównie tutaj stawia Michał. Także jeszcze raz dzięki za obejrzenie całości i zachęcamy Was do kolejnych filmów z Michałem. Michale, jeszcze raz dzięki za podzielenie się taką cenną wiedzą.